Tak jak wiecie, właśnie rozpoczęły się wakacje i to oznacza, że będzie mnóstwo czasu na wbijanie pucharków i właśnie z tej okazji postanowiłem, że stworzę film, żeby wam ułatwić tą sprawę i żeby wam pokazać, jak szybciej i łatwiej możecie wbijać pucharki w te oto wakacje. Myślę, że ten film będzie bardzo przydatny dla każdej osoby, która chce wbić przynajmniej 5, 10, a może nawet i 20 tysięcy pucharków właśnie w te oto wakacje. Więc jeśli chcesz wbić rzeczywiście jakieś poważniejsze pucharki, to zapraszam do oglądania tego filmu, ponieważ dowiesz się naprawdę mnóstwo przydatnych rzeczy. Dobra, myślę, że możemy od razu zaczynać. Jestem bardzo podekscytowany, ponieważ te rzeczy, które wam teraz przedstawię, pomogły mi wbić dosłownie w 2 miesiące albo jakoś tak 8000 pucharków, nie grając w ogóle sporo, więc myślę, że każdy z was również może to zrobić. No i dzisiaj powiem wam, jak wy to możecie zrobić, nieważne ile macie pucharków w tej chwili. Dobra, zaczynamy ze pierwszą bardzo ważną rzeczą i pierwsza ważna rzecz jest taka, żebyś grał codziennie określoną ilość czasu, żeby to przynajmniej było te 30 minut, ponieważ może być tak, że na przykład grasz przez jeden tydzień, grasz naprawdę bardzo dużo, na drugi tydzień praktycznie w ogóle nie grasz i to jest naprawdę słaba taktyka, ponieważ jeśli będziesz grał przynajmniej trochę każdego dnia, to wtedy o wiele łatwiej będzie się wbijać pucharki, ponieważ nie ukrywajmy, granie po 6, 7, 8 godzin dziennie to jest naprawdę całkiem sporo i całkiem ciężko się gra przez taki długi czas, więc o wiele łatwiej jest grać po prostu mniejszą ilość czasu, ale każdego dnia. No i w dzisiejszym filmie właśnie powiem wam, jak właśnie najlepiej wykorzystać ten czas i zaufajcie mi, że o wiele łatwiej będzie wam się wbijał pucharki, jeśli będziecie grać każdego dnia, ale trochę krócej, że nie, że na przykład gracie tylko jakiś określony dzień i nawalacie po 12 godzin w ten dzień, tylko po prostu rozdzielacie to sobie na każdy dzień tygodnia i spokojnie sobie wbijacie, gracie sobie po 30 minut, godzinę albo 2 godziny dziennie bez żadnego stresu i wbijacie w ten oto sposób mnóstwo pucharków, wcale nie wysilając się jakoś bardzo. Dobra, przejdźmy od razu do następnej bardzo ważnej rzeczy. No i następna rzecz jest taka, żebyś się skupił na postaciach, na których masz mniej pucharków i chodzi mi tutaj bardziej o takie postacie, na których masz 500-600 pucharków. Nie wiem, ile masz w tej chwili pucharków. Może być tak, że masz 20 tysięcy pucharków i na przykład 600 pucharków na jednej postaci to jest dla ciebie dużo, ale również możesz być osobą, która ma na przykład 60-70 tysięcy pucharków i na przykład 600 na jednej postaci to jest bardzo mało. Więc chodzi mi tutaj o to, żebyś znalazł sobie takie postacie, na których masz mało pucharków, ale na których dałbyś radę wbić trochę więcej. Wiadomo, że zazwyczaj te postacie, na których masz mniej pucharków, to są postacie, na których jesteś słabszy, ale myślę, że każdy z was jest w stanie wybrać przynajmniej 5 takich postaci, które macie na niższych pucharkach, które bylibyście w stanie wbić na wyższe pucharki. I zacznijcie od tych postaci, ponieważ dzięki temu będziecie mieli bardzo łatwe pucharki, ponieważ no gracie po prostu na niższych pucharkach i nawet jeśli to jest jakaś postać, której niekoniecznie ogarniasz, to i tak łatwo będzie się wbijać te pucharki, ponieważ w dzisiejszych czasach jak masz 500-600 pucharków na jednej postaci, to jest bardzo mało i bardzo łatwo wbić właśnie pucharki na takiej ilości pucharków. Dobra, przejdźmy od razu do kolejnej rzeczy, która jest bardzo ważna. No i następna rzecz jest taka, żebyś wybierał tryby, które tobie odpowiadają. Nie, że wybierasz tryb, który jakiś youtuber powiedział, że teraz jest najlepszy. Nie. Po prostu wybierasz sobie tryb, na którym ty w tej chwili jesteś najlepszy. W moim przypadku ja jestem dobry na zadymie i dlatego ja osobiście często gram zadymę. Jeśli jakiś pro player mi tutaj teraz przyjdzie i mi powie, że najlepsza jest gorąca strefa, tam najszybciej i najłatwiej wbijesz pucharki, no to ja i tak nie zacznę grać na tej gorącej strefie, ponieważ ja wiem, że ja osobiście jestem lepszy na zadymie. Więc to jest bardzo ważne, żebyś wybierał tryby pod siebie, a nie dlatego, że jakaś inna osoba ci powiedziała, że ten dany tryb jest najlepszy. To jest bardzo ważna rzecz, ponieważ dużo osób szuka, jaki jest najlepszy tryb, jaka jest najlepsza mapa. Otóż nie ma takiego czegoś jak najlepszy tryb, są tylko i wyłącznie tryby, na których ty jesteś najlepszy i powinieneś grać właśnie na takich trybach, na których ty najbardziej ogarniasz. Dobra, przejdźmy do następnej bardzo ważnej rzeczy i następna rzecz jest taka, że jak już grasz na przykład jakieś trójki, jakąś zadymę, jakieś zbiory klejnotów, albo tą gorącą strefę, to graj ze stałą ekipą. Ogarnij sobie paru kolegów, którzy też chcą rzeczywiście wbić jakieś pucharki w te wakacje, dogadajcie się z nimi i zacznijcie grać regularnie z tą samą ekipą. Będzie wam o wiele łatwiej puszować pucharki, jeśli będziecie grać z tymi samymi osobami, ponieważ możecie sobie ustawiać podobne cele, możecie grać na podobnej ilości pucharków, więc to jest bardzo ważne, żeby znaleźć sobie stałą ekipę. O wiele łatwiej będzie wam się grało, będzie to o wiele śmieszniejsze i ciekawsze, więc to jest naprawdę bardzo fajna rzecz, którą ja osobiście wam polecam, żeby grać ze stałą ekipą. Dobra, przechodzimy do następnej rzeczy i następna rzecz jest taka, żebyś na wakacje zrobił sobie plan dzienny, czyli po prostu każdego dnia wypisujesz sobie na kartce albo gdzieś w notatniku, ile pucharków chcesz wbić w ten dzień i na jakiej postaci. Jeśli to sobie rozplanujesz, to będzie tobie o wiele łatwiej i o wiele szybciej będziesz wbijać pucharki danego dnia, jeśli sobie rozpiszesz, ile konkretnie chcesz bić i na jakiej konkretnej postaci. Najlepiej by było, jakbyś napisał jeszcze na jakim konkretnym trybie i na jakiej mapie chcesz bić te pucharki. Wtedy, jak wypiszesz już dosłownie wszystko, co chcesz zrobić, to wtedy o wiele łatwiej będzie ci się to robiło, ponieważ no wiesz, co masz robić. Jedyne, co masz do robienia teraz, no to tylko granie. Nie musisz się zastanawiać, czy może zmienić postać, czy może zmienić tryb. Nie. W tej chwili, jeśli masz taki dobry plan, to wtedy grasz sobie na tym trybie bez przerwy i po prostu czekasz, aż ta określona ilość pucharków zostanie wbita i dzięki temu o wiele łatwiej będzie ci się wbijać pucharki. Dobra, przejdźmy do następnej bardzo fajnej rzeczy, którą mogę polecić osobiście, no to jest korzystanie z weekendowych trybów. Otóż nie zawsze są one dostępne, ale czasem w weekendy są rzeczywiście tryby, na których możecie wbijać pucharki. Są one zazwyczaj wyświetlane tutaj po lewej stronie. No i na tych trybach czasami możecie wbijać łatwiej pucharki niż na takich stałych trybach, ale to jest tylko czasami, więc to jest tylko taka poboczna porada ode mnie, że jeśli jest jakiś weekendowy tryb, to możecie z niego skorzystać, ponieważ może akurat wam się trafi tryb, na którym o wiele łatwiej się wbija pucharki niż na takich innych trybach. Dobra, przejdźmy do następnej bardzo ważnej porady. I ta porada brzmi tak, żebyś się nie trzymał jednego konkretnego zadymiarza, ponieważ jeśli wybierzesz jedną postać i będziesz tylko i wyłącznie na niej grał, to twoja ogólna ilość pucharków na twoim koncie będzie cierpieć i będzie wyglądać po prostu tak samo, ponieważ jeśli twój cel to jest na przykład wbicie 2000 pucharków na jednej postaci, co jest naprawdę bardzo ambitnym celem, to spoko, może ci się uda to wbić, będzie to na pewno ciężkie i na pewno więcej czasu ci to zajmie niż wbicie 10 tysięcy pucharków na twoim koncie, ale jeśli rzeczywiście chcesz wbić więcej pucharków na twoim koncie, a niekoniecznie osiągnąć jakąś mega wysoką rangę, jakąś mega wysoką ilość pucharków, to pamiętaj o tym, żeby nie skupiać się na jednej konkretnej postaci, ponieważ jeśli będziesz się skupiał tylko na jednej postaci, to wiele dłużej ci to zajmie, ponieważ no w końcu dojdziesz do jakiejś ilości pucharków, w końcu dojdziesz do tego 1000, może dojdziesz do 1500 i wtedy wbijanie następnych pucharków będzie o wiele cięższe i o wiele dłużej ci to będzie zajmować. Więc nie skupiaj się tylko i wyłącznie na kilku postaciach, graj na wszystkich zadymiarzach, ponieważ dzięki temu o wiele łatwiej i szybciej będzie się wbijać pucharki. Dobra, przejdźmy do następnej porady. Następna porada jest taka, żebyś korzystał z aktualności. Otóż tutaj, tak jak wiecie, mamy taką zakładkę aktualności, gdzie Supercell dosłownie pisze nam, jakie postacie zostały ulepszone i jakie postacie zostały osłabione. Czytajcie to, ponieważ to naprawdę pomaga wam w wybieraniu dobrych postaci pod dobrą mapę, no i pod daną metę, ponieważ to jest ważne, żebyście grali postaciami, które są dobre w danej mecie. Powiedzmy, że tutaj na przykład pisze, że szybkość hiperładowania spadła od 35% do 25% i zmniejszyli siłę przyciągania w hiperładowaniu o 75%. To jest w przypadku Kenjiego. No to teraz wiecie, że na Kenjim nie opłaca się grać, przez to, że po prostu został osłabiony. I to jest bardzo ważna rzecz, żebyście przeczytali sobie od czasu do czasu, co tutaj napisali, ponieważ może wam się okazać, że chcecie grać na jakiejś postaci, bardzo dużo pucharków chcecie na niej wbić, a tutaj się okazuje, że ta postać dopiero została osłabiona i teraz jest o wiele gorszą postacią. Więc to jest bardzo ważne, żeby trzymać się tych aktualności i żeby po prostu wiedzieć, jaka postać w tej chwili jest w mecie, ponieważ dzięki temu o wiele łatwiej będzie wam się wybierać postacie pod daną mapę, no i będzie wam się łatwiej wybierać postacie, na których możecie wbić więcej pucharków. Dobra, mam nadzieję, że wam się ten oto poradnik przyda. Życzę wam miłych wakacji, no i możecie napisać w komentarzu, ile pucharków chcecie wbić w te oto wakacje, jeśli obejrzeliście ten film do końca. Myślę, że to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. No jelo.